Szczęść Boże. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie. To prawda? Macie dobre samopoczucie? No to świetnie. To w tym dobrym samopoczuciu przeżywamy rekolekcje i idziemy ze Słowem Bożym. I fajnie, jakbyście się co jakiś czas uśmiechnęli do mnie. No ja żartuję, ale jak się teraz uśmiechnęliście, to jest od razu milej, bo macie piękne uśmiechy. W ogóle jak się człowiek śmieje, to uśmiecha, to jest od razu raźniej. Wiemy, że święta Urszula Leduchowska mówiła o tym, że o tym takim apostolstwie uśmiechu. Mi też nieraz, nieraz go brakuje. Nieraz są różne stresy i takie napięcia, brak świadomości. No to człowiek taki chodzi nieraz bez tego uśmiechu, ale fajnie, że mm, ładnie się uśmiechacie. Ale może nie o tym teraz. Kochani, mamy dzisiaj taką piękną uroczystość i chciałbym posłużyć się tą uroczystością i zobaczyć, że Matka Najświętsza Maryja jest w jakiś sposób naszą przewodniczką w wierze, ponieważ jest naszą matką i też przeszła pewną drogę aż do Golgoty, do krzyża i aż do poranka zmartwychwstania, aż do zesłania Ducha Świętego i na pewno może nas prowadzić, możemy dużo od niej się nauczyć. Dzisiaj do Matki Bożej przychodzi Archanioł. Jak ma na imię? Gabriel. A wiecie, co to oznacza to słowo Gabriel? Gabriel. Mamy chyba trzech archaniołów. Jest Michał, to patron parafii. Dobrze byłoby go, o niego zadbać, bo ja wiem, że jest tutaj Matka Boża uśmiechnięta. Dlatego chciałem, żebyśmy się trochę uśmiechali. Ale patronem jest Michał Archanioł i żeby czasami go tutaj nie opuszczać przy okazji też Matki Bożej. Czy ktoś wie, co to znaczy Gabriel? Co wyraża w jakiś sposób? Dzieci wiedzą może? Macie prawo nie wiedzieć, jasne. Ja też chyba nie wiem, czy trafię. Może ksiądz kanclerz, co z tyłu siedzi, to powie, czy to prawda. Więc z tego, co wiem, <laughs> to Gabriel oznacza moc Bożą. Moc Bożą. Moc Boga. I właśnie z takim imieniem, z taką mocą przychodzi Archanioł do Maryi i ją pozdrawia.
Kiedyś tak gdzieś y, słyszałem, że y, są różne rozważania, czy ten anioł przyszedł naprawdę, czy Maria go widziała, a może przeżyła to spotkanie w sercu tylko w jakiś sposób. Ja uważam, że miała jednak wizję, że archanioł normalnie przyszedł, bo jeśli tak jest napisane w Biblii, to dlaczego miałoby tak nie być? Tym bardziej, że widzimy aniołów przy zmartwychwstaniu Chrystusa, kiedy siedzi tam na kamieniu czy coś i, i ten młodzieniec w jakiś sposób jest tam tym aniołem. Widzimy, że w Fatimie też przychodzi anioł do y, Łucji, do tych wizjonerek, więc wydaje mi się, tak sądzę, że to było takie spotkanie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że moje takie pierwsze przesłanie jest takie, że Bóg przychodzi do zwyczajnych ludzi. Bóg naprawdę przychodzi do zwyczajnych ludzi takich jak my. Czy ktoś tutaj jest jakoś specjalnie niezwyczajny? Nie. Nieraz ludzie myślą, że może Pan Bóg przychodzi tylko do jakichś takich wybranych ludzi, tylko do jakichś takich wizjonerów, do mistyków, mistyczek. I warto w tym kierunku nie iść. Wiadomo, że są różne takie specjalne jakieś doświadczenia, ale my musimy mieć takie przekonanie, że naprawdę Boga możemy spotykać, że Boga można słyszeć, że Bóg do nas mówi. Maryja to jest niewiasta, która żyje w Nazarecie, która jest normalną kobietą i wiemy, że Nazaret w tej części Galilei był niewielki, właściwie był na marginesie, był nieważny ani politycznie, ani gospodarczo i tam w tym właśnie miasteczku, czy takiej wsi, bo to było dwieście czterysta osób, mieszka ta kobieta, Maryja, pośród ludzi zwyczajna dziewczyna, ale w serce miała niesamowite, bo anioł mówi do niej, że jest łaski pełna. Więc wierzę bardzo mocno w to, że my, chociaż jesteśmy może na pewno grzesznikami, Maryja nią nie była, tą grzesznicą, ale wierzę w to, że mamy gorące serca. Skoro tutaj jesteście na tych rekolekcjach w tygodniu, w ciągu dnia, to widzę wasze gorące serca. I dobrze było te, byłoby te gorące serca wykorzystać, żeby wierzyć mocno w to, że Bóg pragnie się z wami spotkać.
Że Bóg pragnie z nami rozmawiać, że Bóg działa w naszym zwyczajnym życiu, w rodzinie naszej, w pracy, w zmęczeniu, niekoniecznie w idealnych warunkach, takich, jakich idealnych warunków nie miała właśnie Maryja. Kochani, dlatego zapraszam was, przypominam tylko o tym, bo ja nie chcę was pouczać, ja jestem tylko po to, żeby rozważanie jakieś powiedzieć. Macie przecież wiele doświadczeń różnych, mądrości swojej w ogóle, ale zachęcam, żeby przypomnieć sobie prawdę o tym, że modlić się można wszędzie. W domu, w samochodzie, w pracy, przy tym gorącym sercu właśnie. Mogę zamknąć oczy i powiedzieć: Boże, przyjdź do mnie, przyjdź do mojego serca, pomóż mi, napełnij mnie łaską. Powiedz mi również też, że jestem napełniony tą łaską, której potrzebujesz, pokoju, miłości, wzmocnienia, odwagi, siły. Dlatego to, co jest ważne w tym, w tej wydarzeniu z Maryją, to jest to, że Matka Boża rozmawia z Bogiem przez pośrednika Archanioła. I z tej rozmowy pojawia się no, tak niesamowite doświadczenie, które zmienia historię no, właściwie świata. Kiedy ostatni raz z Bogiem rozmawiałeś, miałeś z Nim dialog i poczułeś, że coś zmieniło się w twoim życiu? Wierzę w to, że kiedy jest prawdziwy dialog, to zawsze coś się zmienia. Ja powiem wam szczerze też osobiście, bo jestem też normalnym tylko człowiekiem, że wielokrotnie zanim dojdę do kaplicy, a wiem, że wy w swoich normalnych życiach, zanim do kaplicy dojdziecie, to nieraz trzeba cudu, księdzu jest łatwiej, to proszę Boga, żeby już w tym momencie teraz przyszedł do mojego serca, pomógł mi w moich różnych gdzieś tam rozterkach, problemach i tak dalej. Bóg przychodzi do zwyczajnych ludzi. Jesteście wyjątkowi, mimo tego, że jesteście zwyczajni, ale wyjątkowi w oczach Boga. Amen? Fajnie, co nie? No. Musimy o tym pamiętać cały czas. Bo nieraz wydaje mi się, że o tym zapominamy, że Bóg może do nas przyjść i żyjemy w takich krótkich momentach, jakby Boga nie było. Wydaje się, nam się może, że dopiero jak się tak pomodlimy porządnie, przyjdziemy na rekolekcję, na mszę, to wtedy Bóg jest. Kiedyś Jan Paweł drugi powiedział o tym, że ludzie zaczynają żyć, jakby Boga nie było. A mi się wydaje, że nieraz jest tak, że my chrześcijanie zapominamy o tym, że Bóg jest i zaczynamy żyć, jakby Go nie było w jakichś krótkich fragmentach naszego życia.
A Bóg pragnie, żebyśmy się z Nim połączyli w każdej sekundzie, w każdej minucie, gdziekolwiek jesteśmy. Kochani, rozmawiajcie z Bogiem. Otrzymacie wiele różnych przełomów. Druga taka moja zachęta to, kiedy patrzę na Maryję, to widzimy, że kiedy ona rozmawia z aniołem, anioł do niej mówi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę, ponieważ Matka Najświętsza, ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Matka Boża tak po ludzku trochę się przestraszyła. Nie wiem, jaki to był strach, ale jakaś, jakaś, jakaś forma strachu się pojawiła, lęku. Kochani, Maryja się boi, ale nie ucieka. I taki jest wniosek, że bać się w życiu to jest bardzo normalne. To jest bardzo normalne. Ale chodzi o to, żeby mimo tych różnych niepokoi nie zamykać się na Boga, tylko wybierać cały czas Boga. I wiara nie polega na braku lęku. My się co chwilę boimy, przeżywamy jakiś lęk, bo jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy normalni. Spotykają nas sytuacje, których nie rozumiemy. Sytuacje, które nas nagle zaskakują, tak jak Maryję też to zaskoczyło. To są normalne reakcje. Nie wiem, czy pośród nas jest ktokolwiek, kto się nie bał choćby dzisiaj czegoś. Jest ktoś taki? Jest. Brawa dla ciebie. Jesteś bardzo mężny. Amen. Ale chodzi właśnie o to, że my dzięki łasce Bożej, dzięki temu mojemu pierwszemu wezwaniu, że się modlimy, możemy ten strach pokonywać. Dla mnie najważniejsze jest to w życiu osobiście, żeby lęk mnie nie prowadził. Żeby strach nie był wiodący w moim życiu. Bym mógł chodzić po wodzie, mimo tego, że burze są wokół mnie. Dlaczego to jest takie ważne, że co chcę wam przekazać? Żeby nie uciekać od krzyża. Nie uciekać od krzyża. Bo nieraz jest tak, że ludzie próbują uciekać od tych walk ze strachem, z tym lękiem, niepowodzeniami i tak dalej, tymi zaskoczeniami w życiu i zaczynają się po prostu traumatyzować. Zaczynają ludzie nieraz wpadać w panikę, czy to tak ma być, może. A chodzi o to, żeby nie wpaść w zniechęcenie właśnie, bo często jest tak, że strach zniechęca, strach wycofuje, strach łamie człowieka nieraz, a my dzięki Bogu musimy ładnie jakby chodzić nad tym strachem jak po wodzie i ładnie go kontrolować mocą Bożą. Właśnie tą mocą, którą przyniósł Maryi Gabriel Archanioł, bo on był właśnie tą mocą Bożą. Więc chciałbym teraz się pomodlić nad wami.
żebyście otrzymali konkretną dawkę mocy, konkretną dawkę odwagi, byście mieli siłę kontrolować wasze różne niepokoje. I żeby nie było tak, że to niepokój kontroluje was. Uwalniam was teraz na tym kazaniu w imię Jezusa, szczególnie te osoby, które może mierzą się jakoś szczególnie z tym strachem. Maryja jest niesamowita. Ona się zmieszała, ale ona dalej rozmawia z Bogiem i pyta, jak to się stanie, o co chodzi. To Maryja przyjęła inicjatywę. Trzeba to kontrolować. Ona nie uciekła. I ty nie uciekaj, tylko wiesz, że jest z tobą Bóg, jest z tobą moc. Bać się to bardzo zrozumiałe. Nie jesteś słaby, nie jesteś nienormalny. Jesteś właśnie normalnym człowiekiem, bo to ludzkie bardzo przeżywać nieraz wiarę w tym, w tym wymiarze. To, co dalej chciałbym powiedzieć, że Bóg ma dla nas cudowny plan. Zobaczcie, że kiedy Maryja pyta anioła, jak to się stanie, skoro nie zna męża, anioł jej tłumaczy jej cudowny plan na jej życie. Zobaczmy, że wszystko jest zaprojektowane. Jeszcze raz wam przeczytam. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. I to wszystko tam tłumaczy jej, co będzie anioł. I Maryja mówi, jak to się stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej mówi tak, Duch Święty zstąpi na ciebie, moc Najwyższego okryje cię cieniem, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem, Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swojej starości syna. Jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Jest cały projekt. I na twoje życie jest cały projekt. Od A do Z. Każda sekunda. Wszystko jest zaprojektowane. Jeśli będziesz z Bogiem, Boży plan się zrealizuje. Nie bój się. I do tego Bóg ma cudowny plan względem nas, bo nas bardzo kocha, bo jesteśmy Jego dziećmi. Chodzi tylko o to, żeby modlić się i czekać na to, co Bóg chce zrobić. Co Bóg chce zrobić. Powiem wam szczerze, że kiedyś, kilkanaście lat temu, jak no jakoś tak miałem takie swoje różne obawy i byłem niespokojny i sobie myślałem, no, że to chyba to życie jest takie pesymistyczne i tak dalej. To było dawno. I byłem na jednym takim uwielbieniu i to było we Włoszech, w Rzymie. Było spotkanie takich liderów charyzmatycznych Ja byłem właśnie z takim, z takim pesymizmem. Mówię, nie, to tak dziwne jest to życie. I nie rozumiałem do końca dobrze angielskiego. Teraz troszkę lepiej. Wtedy prawie w ogóle nie rozumiałem, co do mnie mówią. I schola zaczęła grać. I nie rozumiałem, co to śpiewają, ale zrozumiałem jedne takie dwa słowa, które wybrzmiały z tej, jakby z tego śpiewu. I to było Don't be afraid, I love you. I zrozumiałem, nie bój się, kocham cię. Bardzo mnie to dotknęło, zacząłem płakać i zacząłem czuć, że Bóg przychodzi do mojego serca. I powiem wam, że kiedy mi jest trudno, to przypominam sobie o tym, że Bóg trzyma swoją dłoń na mnie tutaj gdzieś i mówi, nie bój się, kocham cię. Jestem z tobą cały czas. Ja wszystko kontroluję. Mam dla ciebie plan. Nie stanie ci się krzywda. Maryja się uspokaja, bo Maryja słyszy, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Kochani, czy wierzysz w ten cudowny plan względem swojego życia? Czy szukasz właśnie tego, co Bóg chce w twoim życiu? Więc kiedy przyjdą trudne sytuacje, momenty, patrz na to, że Bóg jest z tobą i to Bóg to wszystko kontroluje, nie ty. Ty nic nie możesz, ale Bóg może wszystko. I cały sekret polega na tym w naszym życiu, jeśli chcemy żyć w miarę spokojnie, to jest taki sekret, który wam daję dzisiaj. Sekret polega na tym, nie jest ważne, co ty możesz, ale ważne jest to, co ja mogę, powie Bóg. To mówi Jezus do was. Nie jest ważne, co ty możesz, ale ważne to, co ja mogę. Amen? Amen. Tak mówię amen, żeby trochę nawiązać z wami kontakt. Taki troszkę. Kończąc, zobaczmy, że to, czego się możemy jeszcze nauczyć od Matki Bożej, to, że Maryja pyta, jakże się to stanie, mówi. I chodzi o to, że w wierze wolno pytać, w wierze wolno szukać, w wierze wolno myśleć. Bóg nie obraża się na pytania. Wręcz przeciwnie, lubi z nami rozmawiać, szczególnie na nasze różne rozmyślania i nawet takie nieraz, że mamy różne wątpliwości i tak dalej. Powiem takie małe świadectwo również z mojego życia. Kiedyś miałem takie doświadczenie, że miałem taką pokusę, która przyszła do mnie, że Bóg nie jest wszechmocny. I tak sobie chodzę i myślę, nie, to jest niemożliwe. Bóg nie może być wszechmocny. Jak to można wszystko kontrolować? Cały świat, miliardy ludzi i tak dalej. I tak chodzę właściwie, nie wiem, tydzień, dwa, trzy i cały swój czas słyszę. I trochę mnie zaczęło to denerwować nawet, bo my wierzymy, że Bóg jest wszechmocny, a ja jestem przekonany, że Bóg nie jest wszechmocny. No bo jak to jest możliwe? Wierzysz w to, że tak jest? No i znowu poszedłem na uwielbienie, bo ja jestem związany z uwielbieniem. No i modlę się, modlę się, modlę i tak nagle przychodzi do mnie takie poznanie, takie słowo i słyszę, jak Bóg tłumaczy mi, zobacz, dlaczego twierdzisz, że ja jestem niewszechmocny? Bo myślisz po ludzku. A dla mnie to jest normalne jako u Boga, że jako Bóg jestem wszechmocny. I zobaczcie, że Pan Bóg może dopuścił tą sytuację, by ugruntować we mnie tą wiarę w to, że Bóg jest wszechmocny. Dzisiaj nie mam żadnych wątpliwości, bo najpierw Bóg coś pokazał, a potem ładnie to zamknął i dał mi wiarę w to, że Bóg jest wszechmocny. Dzisiaj możesz mnie ćwiartować, cał, poćwiartować możesz mnie, a ja powiem, że Bóg jest wszechmocny i tyle. Ale to wyszło właśnie z tych pytań, z tego myślenia, z tych zadawania Bogu różnych moich wątpliwości. Dlatego Bóg nie zabiera wolności. On czekał na Maryi tak. Tak samo ty jesteś osobą, którą Bóg bardzo szanuje w tej wolności. Bóg nie wejdzie w twoje życie na siłę. Zbawienie zawsze przychodzi przez wolne tak. I Maryja mówi tak. Mówi, niech mi się stanie. I u niej to nie jest uczucie, u niej to jest decyzja. Maryja nie wie, jak to się skończy, ale zaufała Bogu. Zaufanie to decyzja mimo braku kontroli, a nie święty spokój. Dlatego chciałem was prosić, żebyście byli zawsze w tak. Nawet na tej mszy świętej. Co to znaczy być w tak? Co to znaczy mówić Bogu tak? To znaczy mieć świadomość tego, że ja muszę cały czas otwierać swoje serce dla Boga w całym moim dniu. I nawet na tej mszy świętej. Nieraz jest tak, że ktoś przychodzi na mszę świętą, przeżyje Eucharystię, a ani razu nie powie świadomie Bogu: Boże, zapraszam Cię do mojego życia. Maryja, mówiąc tak, powiedziała Bogu: wejdź w moje życie ze swoim planem. Więc zachęcam was, byście dzisiaj na mszy świętej mieli chociaż jeden moment, gdzie świadomie, nie z, for, z formy, nie z tego, że są rekolekcje i jest jakiś rytuał, tylko świadomie spotkali się z Bogiem i jak Maryja powiedzieli Bogu: Boże, przyjdź do mojego serca.
Otwieram Ci moje serce. Może to będzie w Komunii Świętej, może to będzie za chwilę na przygotowaniu darów, ale chodzi mi o to, że jeśli mówisz Bogu tak i wierzysz w to, że On przyjdzie, to Bóg przyjdzie. I to będzie niesamowite spotkanie. I wtedy zawsze będzie Ci się chciało przyjść na mszę świętą i zawsze będzie Ci się chciało modlić, bo będziesz wiedział o tym, że to jest klucz do spotkania z Bogiem, a Bóg jest wyjątkowy. Szczęść Boże.